Panie, Ty jesteś moim Bogiem i moim wiecznym opiekunem. Kiedy jesteś blisko mnie i mojej rodziny, niczego mi nie brakuje w życiu. Dlatego zanoszę do Ciebie te modlitwy, rozumiejąc i przyjmując Twoją wolę, która zawsze jest doskonała. Skłaniam się przed Tobą z szacunkiem, wiedząc, że mnie słyszysz. Zawsze zwracasz uwagę na moje słowa i prośby, że nigdy nie zostawisz moich dzieci samych. Jesteś strażnikiem, który nas chroni. Nie zabraknie nam niczego, ani dziś, ani w przyszłości. Klękam przed Tobą z wiarą i modlę się z całego serca. Wszechmogący Boże, składam przed Tobą tę prośbę z pokorą i pełnym zaufaniem. Oddaję moje dzieci pod Twoją opiekę. Wymieniam ich imiona w tej chwili. Ty znasz ich życie, ich potrzeby i wiesz, co jest dla nich najlepsze, nawet jeśli my czasem tego nie widzimy. Wiesz, jak przyjść dokładnie na czas, gdy Cię potrzebują. Tylko Ty możesz uczynić możliwym to, co dla innych jest niemożliwe. Dlatego przychodzę do Ciebie z tymi prośbami. Proszę, abyś szybko im pomógł, dał im siłę, by wyszły z trudnych chwil i aby z Tobą u boku nie bały się niczego. Daj im mądrość i rozsądek, by zawsze żyły według Twojej woli. Jestem przekonany, że słyszysz moje słowa i wraz z nimi powierzam Ci moją wiarę oraz wiarę mojej rodziny. Nie przestaniemy się modlić, nawet jeśli odpowiedź przyjdzie później lub będzie inna niż oczekiwaliśmy, bo Ty zawsze wiesz, co jest najlepsze dla moich dzieci. Jesteś Bogiem, który daje błogosławieństwa, zstępuje z mocą, czyni cuda i rzeczy niezwykłe. Staję przed Tobą dla dobra moich bliskich, pewien, że otoczysz ich troską. Boże, oddaję moje dzieci w Twoje ręce. Niech Twoja wielka moc zawsze ich otacza. Prowadź ich swoją laską po właściwej drodze, po ścieżkach sprawiedliwości i dobroci. Nigdy ich nie opuszczasz, bierzesz za rękę, żeby nie upadły ani nie zeszły na złą drogę. Jesteś ich pocieszeniem, gdy życie staje się trudne. Wiem, że nie są sami. Dajesz im otuchę i mądrość, by nic ich nie przewróciło. Dobry Boże, bądź z nimi każdego dnia, gdy się budzą, kiedy idą, gdy odpoczywają, śpią i relaksują się w każdej chwili. Nie oddalaj się od nich. Niech ich dusze zawsze będą blisko Ciebie i nic nie rozdzieli ich z Twoją miłością. Dziękuję Ci, Boże. Wiem, że nie poddadzą się ani nie zniechęcą ze strachu, bo Ty posyłasz pomoc, gdy najbardziej jej potrzebują. Święty Michale Archaniele, wieczny obrońco, chroń ich swoim mieczem, strzeż, aby nic złego im się nie stało. Wielki wojowniku, jeśli ich prowadzisz, niczego nie muszą się bać, bo jesteś wodzem aniołów walczących o dobro, a Bóg powierzył ci to ważne zadanie, by chronić wszystkie swoje dzieci. Nie boję się, bo moje dzieci są W Twoich rękach. Modlę się do Ciebie i wiem, że słyszysz i odpowiadasz. Znasz serce każdego ojca i każdej matki, bo jesteś czystą miłością. Otocz moje dzieci aniołami po prawej i lewej stronie, gdy idą ulicą i gdy są w domu. Ufam Tobie z całego serca. Jestem pewien, że masz ich pod swoją opieką. Boże, dziękuję Ci za dar moich dzieci, bo ich obecność napawa mnie radością. Czuję się błogosławiony, mając ich obok i proszę, byś zesłał im swoje błogosławieństwa z nieba, byś nigdy ich nie opuszczał ani nie oddalał się. Oddal od nich wszelkie niebezpieczeństwo i zło. Postaw przed nimi tarczę, by nic ich nie dotknęło, nawet złe uczynki, uroki czy negatywne życzenia. Nic nie jest im w stanie zaszkodzić, bo Wszechmogący jest z nami, bo Ty, mój Boże, jesteś cudowny i dobry. Boże, proszę Cię z całą wiarą, chroń zdrowie moich dzieci, niech żadna choroba ich nie dotknie, bo Ty jesteś lekarzem i uzdrowicielem wszystkich, którzy do Ciebie należą. Dlatego nie lękam się o nie. Chroń ich ciało i duszę, nawet jeśli zachorują. Wiem, że ich ochronisz i wyprowadzisz z każdego fizycznego, psychicznego czy duchowego zła. Twoja moc płynie przez ich ciała, uzdrawia ich Twoja krew, zabierając wszystko, co złe i oczyszczając ich serca. Dajesz im życie, Twoja ręka ich dotyka i leczy. Nie ma we mnie wątpliwości, nie poddaję się lękowi, bo Ty uwalniasz ich od wszelkiego niebezpieczeństwa. Twoje słowa są lekarstwem. Wychwalam Cię z całych sił, bo troszczysz się o nich w każdej chwili i każdego dnia. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Modlę się też z całego serca, aby przy każdym ich kroku Archanioł Rafał był blisko, przywracając zdrowie i uzdrawiając. Pozwól im cieszyć się zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Proszę, byś zawsze im pomagał, prowadził ich prostą drogą, by byli ludźmi dobrymi, pełnymi światła. Niech Twoje zielone światło płynie przez ich ciała. Dziękuję, bo wiem, że słyszysz moją modlitwę, święty Boże. Chroń ich duszę, nie pozwól, by smutek czy depresja ich przygniotły, by umieli wyrażać swoje uczucia i mieli szczęśliwe dni, a w trudnych chwilach potrafili znaleźć wyjście. Daj im mądrość, by rozwiązywali każde problemy i odwagę, by stawiać czoła wyzwaniom. Napełnij ich pokojem, tym pokojem, który przewyższa wszystko, co możemy pojąć, by nie dali się przestraszyć. Niezależnie od tego, co się stanie, niech ich serce będzie pełne radości. Nic nie powinno ich przytłaczać. Będą iść przez życie z wiarą i uśmiechem, bo ufają Tobie, wielki i wieczny Boże. Dziękuję, że zawsze słuchasz moich próśb. Wiem, że moim dzieciom niczego nie zabraknie. Ty jesteś naszym pasterzem.
Niezależnie od tego, co się wydarzy, nawet jeśli przyjdą ciemne chwile, Ty trzymasz ich za rękę i wyprowadzasz. Nie pozwalasz, by utknęli. Prowadzisz, aż znajdą światło. Jesteś ich schronieniem, bezpiecznym miejscem do odpoczynku. Jesteś tarczą, która ich chroni, dlatego gdy się budzą, czują pokój, gdy się uczą lub pracują, gdziekolwiek są, czują ten spokój, który tylko Ty potrafisz dać. To błogosławieństwo będzie z nimi przez całe życie, bez względu na okoliczności. Gdy zasypiają, mają głęboki sen, żadne zło ich nie niepokoi. Mogą żyć w pełni, czekając na spełnienie wszystkich Twoich obietnic. Proszę Cię, wierny i hojny Boże, dawco życia i dobra, byś był tym miejscem spokoju, gdzie zawsze znajdą ukojenie. Duchu Święty, przewodniku i pocieszycielu, bądź z moimi dziećmi i pokazuj im drogę. Daj im mądrość, by nie ulegli pokusom. Prowadź ich swoją laską, nie pozwól, by zbliżył się do nich ktoś o złych zamiarach, ktoś, kto przynosi tylko kłopoty. Spraw, by byli czujni i rozpoznawali tych, którzy nie chcą ich dobra, by potrafili się oddalić i nie wpaść w pułapkę. Niech będą jak owce przy swoim pasterzu, odpoczywające na spokojnych łąkach, wolne od lęku i oszustw. Napełnij ich duszę światłem, by umieli rozpoznać zło i odejść od niego. Nic nie może ich zranić, bo Twoje słowo daje im siłę. Dziękuję, bo wiem, że wysłuchasz tych modlitw. Nigdy nie zapominasz o swoich dzieciach i zawsze dajesz nowe błogosławieństwa. Wylej świeży olej na ich głowy. Napełnij ich życie swoją łaską, dlatego nigdy im niczego nie zabraknie. Ich dusze będą zawsze żywe i pełne Twojego ducha. Przychodzę do Ciebie raz po raz, mój Boże. Chcę, żebyś był naszym schronieniem, do którego zawsze możemy wracać. Zasadź w ich sercach potrzebę szukania Ciebie, by nigdy nie przestali się modlić i zawsze trwali w Twojej miłości. Nie pozwól, by dali się zwieść rzeczom tego świata. Niech zawsze modlą się do Ciebie, prosząc o ochronę. Niech myślą o Twoich słowach i czynach. Bądź ich obrońcą przed wszelkim złem, by dobro ich nie opuszczało, tak jak Twoje wielkie miłosierdzie. Niech ich anioł stróż chroni ich, żadna strzała niech ich nie dosięgnie, niech Twoja krew ich okryje, a Twoje święte imię będzie na ich ustach, by ich serca biły z każdą modlitwą. Wybawiasz ich od każdego nieprzyjaciela, zarówno tego, którego znają, jak i nieznanego. Twoja prawa ręka ich podtrzymuje, nie pozwalasz im upaść. Jesteś naszą ostoją, naszą twierdzą i zamkiem. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Oddaję Ci moje dzieci z tą prośbą, wierząc, że nigdy nas nie opuścisz, ani mnie, ani mojej rodziny. Niczego nam nie zabraknie. Ich dusze znajdą ukojenie, a pokój zapanuje w ich sercach. Nikt i nic nie może ich zaniepokoić, bo dobry pasterz jest z nimi. Odpoczywają na łąkach błogosławieństwa, gdzie żadne zło nie ma dostępu. Boże dobry i święty, władco wszelkich bogactw, nie tylko duchowych, ale i materialnych, złoto, srebro i wszelkie skarby należą do Ciebie. Dlatego proszę Cię, byś zapewnił moim dzieciom wszystko, czego potrzebują, tak jak zastawiasz stół na oczach tych, którzy im źle życzą, jako znak swej wierności, która nigdy nie zawodzi i by zawsze podążały Twoimi ścieżkami. Proszę z ufnością, zaspokój każdą ich potrzebę, byśmy mogli żyć godnie, bez braków i niedostatku. Nie pozwól, by bieda weszła do naszego domu, byśmy zawsze mieli wystarczająco jedzenia, ubrań, pieniędzy i wszystkiego, czego moje dzieci potrzebują, nawet tego, o czym teraz nie pamiętam, ale Ty już to wiesz. Spraw, by były dobrymi gospodarzami, by umiały korzystać z tego, co dajesz i doceniły każde materialne błogosławieństwo. Niech będą wdzięczne i chętne do dzielenia się z innymi, szczególnie z tymi, którzy najbardziej tego potrzebują. Zaskocz ich swoją hojnością większą, niż się spodziewają. Jesteś Bogiem wiernym i dobrym, dlatego jestem pewien, że zobaczę na własne oczy to, o co teraz proszę ustami. Już teraz głoszę Twoje dzieła, a moje dzieci zobaczą każdą spełnioną obietnicę, nawet więcej niż proszą i marzą. Dajesz im wszystko, czego potrzebują, według swojej woli. Twoje błogosławieństwa będą się przelewać, zobaczę to własnymi oczami, a moje serce się raduje. Wiem, że już wysłałeś odpowiedź, wierny i dobry Boże. Twoja dobroć nigdy nie opuszcza moich bliskich. Twa wierność nas podtrzymuje, bo dałeś nam swoją łaskę, którą zachowuję w sercu z wdzięcznością. Dziękuję za życie moich dzieci, bo dałeś mi miłość, by ich chronić i opiekować się nimi. Wiem, że stworzyłeś je wyjątkowe, z talentami i osobowością, z pięknymi marzeniami, by mogły je spełniać z wiarą i wysiłkiem. Pozwól im realizować swoje marzenia, by były pokorne przed Twoim obliczem. Twoja chwała objawia się w nich, by z każdym krokiem i czynem dobro docierało do tych, którzy są wokół nich. Niech będą Twoimi narzędziami miłości. Niech ich plany się spełniają dla dobra, bo masz dla nich doskonałe plany pełne miłości i dobroci. Z każdym ich sukcesem Twoje imię będzie wychwalane. Wiem, że wszystko spełni się we właściwym czasie. Jesteś Bogiem wiernym, nigdy nie zawodzisz. Prostujesz ich ścieżki i usuwasz kamienie, by się nie potknęli ani nie zagubili.
Aniołowie prowadzą ich za rękę, by zawsze byli w miejscach błogosławieństwa, Ty chronisz ich serca. Będą spokojni jak owce przy pasterzu. Żadne zło ich nie dotknie, bo stawiasz wokół nich mur błogosławieństw. Dziękuję, mój Boże, bo namaszczasz ich głowy świeżym olejem. Wszystkie Twoje błogosławieństwa będą z nimi. Będą im towarzyszyć przez wszystkie dni ich życia. Dziękuję za ich życie, bo napełniają moje szczęściem i radością, bo są powodem mojego uśmiechu. Będę się za nich modlić. Nigdy nie przestanę Cię szukać. Wciąż będę przychodzić, wiedząc, że zawsze odpowiesz, że wysłuchasz także ich pragnień i celów. Dziękuję, ukochany Boże, bo jesteś wielkim obrońcą. Dzięki Twojej mocy nic im się nie stanie, bo kochasz ich bardziej niż ktokolwiek. Dziękuję, że stworzyłeś ich z zamysłem, na swój obraz i podobieństwo, z darami, które mogą dawać, bo dajesz im pokój i prowadzisz na spokojne, piękne miejsca odpoczynku. Pod Twoimi skrzydłami są zawsze bezpieczni, podążając ścieżką prawdy i dobra. Moja wdzięczność jest nieskończona, bo Twoja miłość jest tak wielka, że nie można jej w pełni pojąć. Błogosławiony Boże, powierzam Ci moje dzieci, jak i wszystkie ich czyny, osiągnięcia oraz błędy. Niech każda chwila służy, by okazywać Ci miłość, chwałę i uwielbienie, by ich serca nigdy się od Ciebie nie oddaliły. Nie pozwól, by się odsunęli. Należą do Ciebie, w to wierzę i to ogłaszam. Nigdy ich nie zostawiaj w dolinie cienia, by ciemność nie dosięgła ich serc, a jeśli pojawią się łzy, wiem, że Ty je otrzesz z miłością, przynosząc uśmiech i pokój. Dziękuję, Wszechmogący Boże, bo nigdy nie przestajesz mnie słuchać. Wiem, że moje serce będzie się radować dzięki Twojej wierności. Moje dzieci będą świadczyć o spełnionych obietnicach. Swoimi słowami i czynami będą głosić Twoją wielkość, Ojcze Niebieski. Twoje miłosierdzie jest z moimi bliskimi. Dobro zawsze ich otacza, sprawiedliwość będzie ich znakiem. Będą żyć w miejscach pełnych Twojej obecności, szczęśliwi i spełnieni. Ich radość będzie widoczna. Wychwalam Cię dziś, jutro i zawsze. Każdy dzień mojego życia należy do Ciebie, bo dałeś pokój i szczęście moim bliskim, bo napełniasz mnie hojnością. Zawsze dajesz mi to, o co proszę. Nie zmieniasz się, mój Boże ukochany. Jesteś wierny. Dziękuję, bo nawet wśród wątpliwości jesteś tym samym. Zawsze błogosławisz nasze życie. Moje dzieci dostają to, czego potrzebują. Nigdy ich nie opuszczasz. Nie boję się zła, bo w trudnościach ufam. Moje dzieci nie będą cierpieć, bo Ty jesteś ich zbawieniem.
Boże, napełnij ich kielich błogosławieństwami. Niech przelewa się życiem, obfitością materialną i duchową, chlebem Twoich obietnic, wiarą, by widzieć to, co niewidzialne. Nie mogę Ci się odwdzięczyć, ale oddaję Ci moje życie, jako ofiarę przed Twoim tronem. Składam Ci moje uwielbienie, niech będzie jak miła woń. Święty, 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 mój Boże. Moje dzieci będą Ci służyć, jak ja, będą mówić o Twoich cudach, okazywać wiarę, opowiadać o Twojej wielkości i mocy, by inni poznali Twoje dzieła i dobroć. Jesteś nadzieją, dobrym pasterzem, który pociesza ich duszę, który zapewnia, że nigdy niczego im nie zabraknie, by w ich życiu było tylko dobro. Dziękuję, wielki i potężny Boże. Jesteś moim pasterzem i przewodnikiem, bo byłeś dobry dla mnie i moich bliskich. Tobie ufam i Tobie się powierzam, tak jak moje dzieci. Wiem, że wierzą w Ciebie, bo pokazałeś im swoją ogromną miłość. Twoja obecność, Twoja wielka dobroć dały im pokój w trudnych chwilach. Odnowiłeś ich duszę, napełniłeś łaską, prowadziłeś prostymi ścieżkami, które zbliżają do Ciebie i Twojej woli. Włożyłeś w ich serca pragnienie, by za Tobą podążać, słuchać Twoich nakazów, kroczyć według obietnic Twojego słowa, czcić Twoje imię swoim życiem, być Ci posłusznym i wiernym, Boże mój. Dziękuję, że jesteś przy nich w dni jasne i w ciemne. Nawet w najtrudniejsze noce dodawałeś im odwagi, by strach ich nie pokonał. Trzymasz ich z czułością i siłą, święty Boże. Błogosławisz moje dzieci. Obfitość otacza ich życie. Dajesz nawet to, na co nie zasłużyli, bo nic nie równa się Twojej obecności, bo serce człowieka nie jest w stanie tego pojąć. Przygotowujesz wielki stół błogosławieństw dla tych, którzy Cię czczą. Duch Święty zawsze będzie z nimi, z olejem świeżym na ich głowach, z radosnymi i pełnymi pokoju sercami. Twoja wierność jest ogromna. To daje mi spokój. Nie opuszczasz moich dzieci. Moje serce jest spokojne i bezpieczne, dlatego nigdy nie chcę się od Ciebie oddalić i pragnę zawsze oglądać Twoje oblicze, zanosząc modlitwy. Wypowiadam te słowa z ufnością i wiarą, wiedząc, że wszystko spełni się we właściwym czasie. Amen. Dziękuję za przyjaciół, których im dajesz, za godne i pełne życie. Dzięki Twojej hojności zawsze będą silni, niezależnie od okoliczności, będą chronieni, nie będą się martwić tym, co nadejdzie, zniechęcenie ich nie pokona. Twoje plany dla nich są doskonałe, czynisz ich narzędziami swojej miłości, pełnymi dobroci i odbiciem Twojego pokoju.
Duch Święty zawsze ich prowadzi. Dlatego nigdy nie przestanę Ci dziękować. Będę głośno powtarzać wszystkie Twoje cuda. Wielki i hojny Boże, moje serce kocha Cię i napełnia się wdzięcznością, bo dobro zawsze idzie za moimi dziećmi. Amen.